Zapraszamy wszystkich na początek nowego roku, na, do udziału w Ełckiej Zmarzlinie. To jest kolejna edycja, w tym roku w dniach trzeciego i czwartego stycznia. Zapisy już trwają. W tym roku dystanse dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt i sto kilometrów. Z pewnymi zmianami, ale o tych zmianach można szczegółowo przeczytać w regulaminie, który jest zamieszczony na stronie w w w kropka mosir ełk kropka p l, do której odsyłam i serdecznie zapraszam. Biuro zawodów, hala sportowa przy ulicy Kolbego. Meta oczywiście w hali sportowo-widowiskowej, natomiast start do końca jest utrzymywany w tajemnicy. Na chwilę obecną mamy około stu osób zapisanych, także im szybciej, tym lepiej, bo za moment może tych miejsc zabraknąć. A zabawa będzie jak zwykle przednia. Bardzo ciekawe trasy, świetnie ułożone, wymagające, ale jednocześnie dopuszczające też udział amatorów. No a po wszystkim oczywiście tradycyjna biesiada, na którą już serdecznie zapraszam wszystkich uczestników Zmarzliny dwa tysiące dwadzieścia.